Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się z duszą w dokładnej tysięcznej sekundzie po ostatnim tchnieniu? Czy czułeś kiedyś ten głęboki niepokój, który ściska twoje serce na myśl o wieczności i o tym, co czeka nas po drugiej stronie zasłony? Być może straciłeś kogoś, kogo głęboko kochałeś, ojca, matkę, małżonka, i dziś dręczą cię pytania, na które nikt nie potrafi odpowiedzieć. Gdzie jest teraz ich dusza? Czy cierpią? Czy osiągnęli pokój? Czy nadal wołają o pomoc w miejscu, którego nasze oczy nie mogą zobaczyć? Ojciec Pio z Pietrelciny nie tylko zadawał sobie te pytania, ale żył odpowiedziami każdego dnia. Podczas gdy świat widział w nim jedynie zakonnika znamionowanego stygmatami, niebo i czyściec otwierały się przed nim. Nie mówił na podstawie teorii z książek, ale na podstawie rzeczywistych spotkań twarzą w twarz z duszami, które przychodziły do jego celi w San Giovanni Rotondo, błagając o jedną mszę, jeden różaniec. To, co zaraz odkryjesz, na zawsze zmieni sposób, w jaki postrzegasz śmierć. A przede wszystkim, jak możesz uratować tych, którzy już odeszli. Ojciec Pio otrzymał szczegółowe objawienia na temat stanu dusz, a w tym filmie pokażę Ci 10 duchowych znaków, że ukochana osoba może nadal być w czyśćcu oraz jak Ty jesteś jedynym mostem do jej wyzwolenia. Przygotuj się, bo to, co ojciec Pio widział w otchłaniach oczyszczenia, zabierze Ci dech i obudzi w Tobie misję, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś. Mój drogi bracie, moja droga siostro, ojciec Pio mówił, że więcej dusz z czyśćca wchodziło po schodach klasztoru, prosząc o pomoc, niż żywych osób. Wiedział, że zapomnienie jest drugą śmiercią dla tych, którzy odeszli. Jeśli masz teraz kogoś w swoim sercu, kogoś, kogo kochałeś i kto odszedł na wieczność, nie zostawiaj tej duszy w zapomnieniu. Złammy duchowe milczenie już teraz. Napisz w komentarzach imię tej osoby lub po prostu zdanie: Ojcze Pio, wstawiaj się za duszą osoby, którą kocham. Komentując, wyciągasz tę duszę z mroku anonimowości i umieszczasz ją pod opieką świętego ze stygmatów. A jeśli czujesz, że musisz wzmocnić swoją wiarę i nauczyć się chronić swoją rodzinę, zapisz się teraz na nasz kanał. Dla naszej dojrzałej publiczności, która przeżyła tak wiele, ten kanał to nie tylko rozrywka. To podręcznik przetrwania dla duszy. Kliknij w dzwonek, aby nie przegapić żadnej nauki Ojca Pio. Ojciec Pio ujawnił coś, co wstrząsa nawet najtwardszym sercem. W momencie, gdy dusza opuszcza ciało, nie idzie na odległy sąd. Natychmiast spotyka się z wzrokiem Jezusa Chrystusa. Ale to nie jest spojrzenie zewnętrznego potępienia. To spojrzenie działa jak doskonałe lustro.
Ojciec Pio widział, że w tej chwili dusza dostrzega każdą myśl, każde niewypowiedziane słowo i każdy brak miłości z niewyobrażalną jasnością. Dla wielu ten szok rzeczywistości jest tym, co prowadzi ich dobrowolnie do czyśćca. Czują, że nie są godni objąć nieskończonego światła, dopóki noszą plamy ziemskiego egoizmu. Jeśli śnisz o ukochanej osobie w sytuacjach poszukiwania, oczyszczania lub oczekiwania, to jest pierwszy znak. Dusza jest w procesie prania szat na uczcie weselną baranka. Ojciec Pio opisywał cierpienie dusz w czyśćcu nie tylko jako ogień fizyczny, ale jako wyniszczające pragnienie Boga. Wyobraź sobie, że jesteś szaleńczo zakochany w kimś i jesteś tylko centymetr od tej osoby, ale przeszkoda z przezroczystego szkła uniemożliwia ci dotknięcie jej. Jeśli czujesz nagłe zaniepokojenie, niewytłumaczalną potrzebę modlitwy za kogoś, kto już zmarł, lub jeśli ta osoba pojawia się w twoich myślach w natarczywy sposób, jakby prosiła o szklankę wody, zrozum, to jej pragnienie dociera do ciebie. W czyśćcu dusze nie mogą już nic zrobić dla siebie. Zależą od twojej modlitwy, aby zaspokoić to pragnienie. Ojciec Pio mówił, że jedna kropla modlitwy wypowiedziana z miłością na ziemi jest warta więcej niż wieki skruchy w czyśćcu. Często znakiem, że dusza nadal potrzebuje oczyszczenia, są przedmioty, które pozostawiła. Ojciec Pio ostrzegał, że niektóre spadki, ubrania lub biżuteria, które powodują niezgody w rodzinie, są jak kotwice, które przytrzymują zmarłego w czyśćcu. Jeśli są kłótnie o pieniądze lub dobra zmarłego, ta dusza cierpi okropnie, ponieważ czuje się odpowiedzialna za rozłam wśród tych, którzy pozostali. Ojciec Pio widział dusze, które przychodziły prosić, aby pośredniczył w pojednaniu dzieci. Jeśli pokój nadal nie panuje w sprawach spadkowych zmarłego, to jasny znak, że dusza jest w agonii, potrzebując twojej modlitwy o Boże miłosierdzie nad błędami, które popełniła za życia. Czwarty znak, którego uczy nas ojciec Pio, to uczucie zimnego ognia. Wyjaśniał, że ogień czyśćca jest taki sam jak ogień piekła w swojej istocie, ale z jedną zasadniczą różnicą. Jest to ogień kochany przez duszę. Dusza chce spalić to, co nieczyste, aby móc polecieć do Boga. Jeśli czujesz, że wspomnienie tej osoby powoduje ból, który pali, tęsknotę, która nie jest tylko brakiem, ale potrzebą naprawienia, wiedz, że jesteście duchowo połączeni. Ojciec Pio mówił, że Bóg pozwala nam odczuwać cierpienie dusz, abyśmy byli poruszeni współczuciem. Jeśli wspomnienie boli, to dlatego, że dusza nadal jest kształtowana w ogniu Bożej sprawiedliwości.
Ojciec Pio mówił, że świat mógłby istnieć bez słońca, ale nie bez świętej mszy. Najtragiczniejszym znakiem duszy w czyśćcu jest liturgiczne zapomnienie. Jeśli nigdy nie kazałeś odprawić indywidualnej mszy za swojego zmarłego lub jeśli minęło dużo czasu, odkąd ofiarowałeś krew Chrystusa za niego, ta dusza przeżywa duchową zimę. Święty z Pietrelciny widział dusze, które były natychmiast wyzwalane w momencie konsekracji. Widział aniołów niosących krew Chrystusa, aby ochłodzić płomienie czyśćca. Jeśli czujesz, że życie zmarłego zostało niedokończone lub bez duchowego zamknięcia, dusza woła o ofiarę ołtarza. Nie czekaj na dzień zaduszny, pilność jest teraz. Ojciec Pio posiadał nadprzyrodzoną zdolność odczuwania tego, co nazywał zapachem niewyznanego grzechu. Objawił, że wiele dusz w czyśćcu pozostaje tam nie z powodu wielkich zbrodni, ale z powodu małych zaniedbań. Słów miłości, które utknęły w gardle i przebaczeń, które zostały odmówione z dumy. Jeśli masz powtarzające się sny z tą osobą, w których wydaje się, że próbuje coś powiedzieć, ale nie może, lub jeśli pojawia się z wyrazem troski, to jest szósty znak. Ojciec Pio wyjaśniał, że dusza czuje okrutny ból z powodu tego, że nie była przezroczysta na ziemi. Potrzebuje, abyś ty, poprzez swoją modlitwę wstawienniczą, poprosił Boga, aby przyjął twoje przebaczenie w jej imieniu. W ekonomii Bożej łaski twoje przebaczenie na ziemi może otworzyć kajdany duszy, która odeszła z długiem miłości. Czy zauważyłeś, jak po kilku miesiącach od odejścia kogoś ludzie przestają mówić o zmarłym? Żałoba ustępuje miejsca rutynie, a imię tej osoby rzadko jest wspominane w modlitwie. Ojciec Pio nazywał to pustynią zapomnienia. Siódmym znakiem, że dusza jest w czyśćcu, jest fakt, że za życia nie wierzyła lub nie przywiązywała wagi do istnienia czyśćca. Ojciec Pio mówił, że dusze, które najbardziej cierpią, to te, które żyły, jakby czyściec nie istniał, ponieważ nie przygotowały się. Przychodzą na drugą stronę nagie z zasług. Jeśli twoja ukochana osoba była kimś, kto nie praktykował wiary lub kpił ze świętych rzeczy, wiedz, że jej droga do światła będzie znacznie dłuższa i trudniejsza, wymagając od ciebie podwójnych poświęceń i modlitw. Ojciec Pio opowiadał, że często dusze otrzymywały pozwolenie od Boga na wizytę u swoich bliskich na ziemi, aby przypomnieć im o potrzebie modlitwy. Ale to nie jest wizyta fizyczna, to wizyta w świadomości. Jeśli nagle czujesz ucisk w klatce piersiowej, głęboki smutek bez wyraźnego powodu, lub jeśli zapach, którego używała ta osoba, pojawia się w powietrzu bez wyjaśnienia, to jest ósmy znak. To nie tylko psychologiczne wspomnienie, to dusza pukająca do drzwi twojego serca. Ojciec Pio mówił, kiedy myśl o zmarłym cię prześladuje, to on woła cię po imieniu.
Uczył nas, aby nigdy nie ignorować tych chwil. Zamiast płakać ze smutku, uklęknij i pomódl się za jedną tajemnicę różańca. Dusza nie chce twoich łez rozpaczy, chce twojej modlitwy wyzwolenia. Dziewiąty znak został ujawniony przez jedno z najbardziej imponujących widzeń Ojca Pio. Opowiadał kiedyś o zakonniku, który zmarł i którego widział w czyśćcu. Zakonnik powiedział, że wydawało mu się, że jest tam od 100 lat, podczas gdy w rzeczywistości minęło zaledwie kilka godzin od jego pogrzebu. W czyśćcu poczucie czasu jest zniekształcone przez cierpienie. Każda minuta bez widoku Boga wydaje się wiecznością. Jeśli czujesz, że dusza zmarłej osoby była niecierpliwa lub bardzo przywiązana do ziemskiego czasu, zrozum, że cierpi z powodu opóźnienia oczyszczenia. Znakiem jest twoje własne postrzeganie. Jeśli czujesz, że minęło zbyt dużo czasu od jej odejścia, a w twoim sercu nic się nie zmieniło, to wezwanie do nasilenia mszy gregoriańskich, tych odprawianych przez 30 kolejnych dni. Ojciec Pio widział w tych mszach złoty klucz do otwarcia najgłębszych więzień. To jest ostatni znak i jeden z najłatwiejszych do zidentyfikowania. Ojciec Pio uczył, że kiedy dusza wchodzi do nieba, zazwyczaj zawiadamia swoich bliskich poprzez nadprzyrodzoną radość, która wypełnia serca żywych. Jeśli myśląc o tej osobie nadal czujesz ciężar, wątpliwość lub niepokój co do jej losu, to jest dziesiąty znak. Proces jeszcze się nie zakończył. Dusza, która już jest w chwale Boga, promieniuje radością, która dociera do tych, którzy pozostali. Jeśli jeszcze nie poczułeś tej wolności w swoim duchu, to dlatego, że dusza nadal jest w szkole oczyszczenia. Ojciec Pio mówił, że nie powinniśmy odpoczywać, dopóki nie poczujemy pewności, że dusza jest w objęciach Maryi. Mój drogi bracie i moja droga siostro, czy zdajesz sobie sprawę z ogromnej odpowiedzialności, którą niesiesz? Ojciec Pio patrzył na ludzi i mówił: jesteście adwokatami zmarłych. Przed sądem Bożym dusze z czyśćca nie mogą już same się bronić. Są jak więźniowie, którzy czekają na zapłacenie kaucji, której same nie posiadają. Ty posiadasz pieniądze duchowe, aby je wyzwolić. Te pieniądze to krew Chrystusa ofiarowana podczas mszy, to twoje różańce. To małe codzienne poświęcenia, które ofiarowujesz. Ojciec Pio spędzał noce na modlitwie i umartwieniach, ponieważ widział wdzięczność tych dusz, gdy były wyzwalane. Mówił, że dusza wyzwolona przez ciebie nigdy nie zapomni twojego imienia. Stanie się twoją największą orędowniczką w niebie. Często problemy, z którymi się dzisiaj borykasz, w zdrowiu, w życiu finansowym, w rodzinie, mogą zostać rozwiązane, jeśli zaczniesz pomagać duszom w czyśćcu.
Ojciec Pio uczył, że istnieje wymiana łask Boża. Ty otwierasz bramy nieba dla nich, a one poruszają rękę Boga, aby ci pomóc na ziemi. Dotarliśmy do najpoważniejszego momentu naszego spotkania. Po przejściu przez 10 znaków, które Ojciec Pio nam objawił, nie możesz już mówić, że nie wiesz. Wiedza niesie ze sobą świętą odpowiedzialność. Ojciec Pio często mówił, że czyściec to miejsce, gdzie sprawiedliwość Boga jest tak realna, jak Jego miłosierdzie i że my, żywi, jesteśmy jedynymi, którzy posiadamy klucz do otwarcia tych drzwi cierpienia. Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś w ciemnym pokoju, odczuwając pragnienie, które pali twoje wnętrzności i pragnienie zobaczenia światła, które jest prawie nie do zniesienia. Słyszysz głosy ukochanych osób na zewnątrz, w słonecznym ogrodzie, ale wydaje się, że zapomnieli, że jesteś tam zamknięty. To jest ból duszy w czyśćcu. Kochają nas bardziej niż kiedykolwiek. Widzą nas, ale nie mogą nas dotknąć, ani prosić o pomoc bezpośrednio, chyba że Bóg w swojej nieskończonej dobroci pozwoli na znak, taki jak te, które opisaliśmy wcześniej. Ojciec Pio uczył czegoś, co współczesność próbowała wymazać z naszych umysłów. Wspólnotę świętych. Nie jesteśmy izolowanymi jednostkami, jesteśmy jednym ciałem. Kiedy ukochana dusza jest w czyśćcu, to członek twojego własnego ciała cierpi. Jeśli ignorujesz ich cierpienie, ignorujesz swoje własne duchowe dziedzictwo. Święty z Pietrelciny był oburzony, widząc rodziny wydające fortuny na kwiaty na grób i bankiety po pogrzebie, ale nie ofiarowujące ani jednej jałmużny ubogim, ani jednej mszy w intencji duszy zmarłego. Mówił, kwiaty więdną na grobie, ale modlitwa kwitnie na wieczność. Ty, który mnie słuchasz, może czujesz ciężar na sercu, może czujesz, że zawiodłeś kogoś, kto już odszedł. Ale posłuchaj dobrze, co Ojciec Pio ma ci do powiedzenia, wciąż jest czas. Dopóki w twoich płucach jest oddech życia, masz moc, by zmienić los tych dusz. Czyściec nie jest wieczny, ale jego czas trwania zależy w dużej mierze od naszej miłości na ziemi. Sekret, który Ojciec Pio powierzał swoim duchowym dzieciom, polegał na przekształceniu naszej rutyny w ciągłe wyzwolenie. Nie prosił, abyśmy robili rzeczy nadzwyczajne, ale abyśmy robili zwykłe rzeczy z nadzwyczajną intencją. Jeśli odczuwasz ból fizyczny, jeśli zmagasz się z gorzką samotnością, jeśli masz trudności finansowe, nie narzekaj. Weź to cierpienie, ofiaruj je Bogu i powiedz: Panie, niech ten mój ból służy złagodzeniu płomieni, imię i nazwisko w czyśćcu. W momencie, gdy to robisz, twoje cierpienie zyskuje nieskończoną wartość. Ojciec Pio mówił, że cierpienie przyjęte z miłością jest złotą monetą, która kupuje wolność dusz. Często uzdrowienie, którego szukasz dla swojego życia, jest zablokowane, ponieważ Bóg czeka, aż okażesz miłosierdzie zmarłym.
Kiedy zaczynasz się za nich modlić, tworzy się sieć orędowników. Ojciec Pio gwarantował, że dusza wyzwolona Twoim wysiłkiem staje się Twoją niewolnicą miłości w niebie. Nie będzie spoczywać przed tronem Boga, dopóki nie wyprosi dla Ciebie łask, których potrzebujesz do zbawienia. To jest krąg miłości, którego piekło nie może przerwać. Teraz, moi umiłowani, chcę, abyście przygotowali się do nauki i wykonania modlitwy, którą Ojciec Pio uważał za jedną z najskuteczniejszych dla natychmiastowej ulgi dusz. To nie tylko sekwencja słów, ale akt przeniesienia zasług. Ojciec Pio głęboko kochał modlitwę stu mszy żałobnych, ale uczył także krótszej modlitwy skupionej na krwi Chrystusa, aby była odmawiana w momentach ucisku serca. Zanim wykonamy tę modlitwę, pamiętaj, jej skuteczność zależy od Twojej intencji, by nigdy więcej nie zapominać o tych, którzy odeszli. Zamknij teraz oczy. Wyobraź sobie osobę, którą kochasz. Wyobraź sobie, że Ojciec Pio stoi obok ciebie, kładąc swoje znamionowane ręce na twoich ramionach, łącząc swoją modlitwę z twoją. O Jezu, Zbawicielu świata, który z miłości do dusz zstąpiłeś na ziemię i wylałeś każdą kroplę Twojej najdroższej krwi na krzyżu, spójrz z miłosierdziem na dusze, które jęczą w płomieniach czyśćca, zwłaszcza na duszę, powiedz imię osoby. Panie, ofiaruję Ci wszystkie zasługi Twojej męki, bóle Najświętszej Maryi Panny i rany Twojego sługi Ojca Pio, aby orzeźwienie Twojej łaski zstąpiło teraz na miejsce oczyszczenia, w którym znajduje się ta dusza. Niech Twoja odkupicielska krew zgasi płomienie, które ją dręczą, a światło Twojej twarzy w końcu zaświeci nad nią. Ojcze Pio, który tak bardzo kochałeś cierpiące dusze, zaniesiesz tę moją ubogą modlitwę przed tron Najświętszej Trójcy. Proś za mojego ukochanego, aby jego winy zostały przebaczone, a jego dług został spłacony przez nieskończoną miłość Chrystusa. O Maryjo, Matko Miłosierdzia, pocieszycielko zasmuconych, rozpostrzyj swój gwiaździsty płaszcz nad czyśćcem dziś i wyprowadź stamtąd dusze, które najbardziej cię czciły, prowadząc je na wieczną ucztę, gdzie nie będzie już bólu ani płaczu, ale tylko radość z oglądania Boga twarzą w twarz. Amen. Moi bracia, Ojciec Pio mówił, że powinniśmy opróżnić czyściec naszymi modlitwami. Wyobraź sobie ucztę w niebie za każdym razem, gdy dusza wchodzi w chwałę dzięki różańcowi, który odmówiłeś z pobożnością. Ostatecznym znakiem, że zrozumiałeś tę wiadomość, będzie twój wewnętrzny pokój. Jeśli poczułeś dotknięcie Boga w tym filmie, nie zatrzymuj tego światła tylko dla siebie. Są tysiące starszych osób, matek i ojców, którzy cierpią żałobę.
Bez nadziei, nie wiedząc, że mogą pomóc swoim bliskim. Podziel się tym filmem. Stań się apostołem miłosierdzia Ojca Pio. Zanim zakończymy, napisz w komentarzach: wieczny odpoczynek i światłość wieczna. Pisząc to, pieczętujesz swoje zobowiązanie jako orędownika. I nie zapomnij kliknąć w film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jest to naturalna kontynuacja tej nauki i pokażę Ci, jak zabezpieczyć swój dom przed ciemnościami, które próbują ukraść Twój pokój. Ojciec Pio nigdy nie puszcza ręki tego, kto modli się za zmarłych. Niech Pan Cię błogosławi, oczyści Twój dom i udzieli wiecznego odpoczynku wszystkim wiernym zmarłym. Idźcie w pokoju, a niech światło Boga oświeca Twoją drogę i drogę wszystkich, których kochasz, na tej ziemi i w wieczności. Amen.